Sobota, pierwszy tydzień Adwentu. W pierwszym czytaniu Pan Bóg przez proroka Izajasza mówi tak. Zaiste o ludu, który zamieszkujesz Syjon w Jerozolimie, nie będziesz gorzko płakał. Rychło okaże ci on łaskę na głos twojej prośby, ledwie usłyszy, odpowie ci. Słowo pocieszenia, słowo zapewnienia. Pan Bóg mówi jasno przez proroka Izajasza, jeśli będziecie wołać do mnie, to ja was szybko wysłucham i naprawdę skończy się wasz ból, skończy się was, wasz płacz. Jak ojciec, jak matka, która słyszy płacz dziecka, przybiega najszybciej jak może i pomaga mu, żeby, żeby go nie bolało, żeby go wyrwać z jakiegoś niebezpieczeństwa. Ciekawe jest jednak określenie ludu, który zamieszkujesz Syjon w Jerozolimie. Jerozolima to jest miasto, najważniejsze miasto dla narodu wybranego, ziemi obiecanej, stolica. Ale w tej Jerozolimie jest najważniejsza część, to jest Syjon. Co to znaczy zamieszkiwać Syjon? Przecież na Syjonie nikt nie mieszkał. Syjon to było wzgórze, na którym była zbudowana świątynia. Czy chodzi tylko o kapłanów, którzy mogli tam mieszkać niedaleko? Czy chodzi o, o mieszkańców, którzy przy, mieszkali niedaleko świątyni? Nie, raczej chodzi o to, że mieszkać na Syjonie znaczy przybywać do świątyni, gromadzić się wokół świątyni, być blisko miejsca, gdzie Bóg działa, gdzie Pan Bóg przebywa, gdzie Pan Bóg pomaga swojemu ludowi. Jest w tym wezwaniu jakaś taka sugestia, żebyśmy tak prosili Pana Boga, modlili się do Pana Boga, ale żebyśmy też byli zgromadzeni wokół świątyni, mieli tę świadomość, że Pan Bóg nie mówi tych słów do wszystkich mieszkańców ziemi, ale mówi do tego narodu, który jest zebrany wokół Jerozolimy, jest zebrany wokół świątyni zbudowanej na Syjonie. W tym sensie pielgrzymowanie do jakichś miejsc świętych, do sanktuarium, w tym sensie modlenie się w takich miejscach cudownych ma to głębokie znaczenie, że Pan Bóg wybiera jakieś miejsca szczególne, żeby go, żeby go wysłuchać, szczególne, żeby okazać swoją łaskę. I to prawda, że w całym Nowym Testamencie mamy przykłady, że Pan Jezus uzdrawia osób całkowicie w innych miejscach i poza kościołami, poza sanktuariami. Ale kto wie, kto wie, może, może to dzisiejsze czytanie dla nas jest takim wezwaniem: pojedź na Jasną Górę, pojedź do Fatimy, pojedź do Lourdes, pomódl się, pomódl się w miejscu, które jest jakimś szczególnym miejscem dla danego narodu. Psalmista przekazuje obraz Pana Boga jako kogoś, kto się bardzo troszczy, troszczy o ludzi. Już w pierwszym czytaniu było widać, że, że jeżeli będziecie wołać do Pana Boga, to On zmieni wasz, wasz płacz i wasze narzekanie w radość. Natomiast psalmista mówi, że Bóg leczy złamanych na duchu i przewiązuje ich rany. Przewiązuje ich rany. On liczy wszystkie gwiazdy i każdej imię nadaje.
Jakiś taki niesamowity, troskliwy lekarz, który przewiązuje nawet rany, pielęgniarz, który liczy gwiazdy, czyli ten, który stworzył cały kosmos, wszechświat. On się interesuje jedną twoją raną. On się interesuje twoim bandażem. To zawsze mnie jakoś fascynowało, że tak patrząc z perspektywy na przykład Księżyca na Ziemię, no to ta Ziemia wydaje się naprawdę nieduża. Co więcej, absolutnie nie widać na tej Ziemi mieszkańców, nie widać miast, nie widać naszych problemów, a przecież nasze problemy, nasze życia są szalenie dla nas ważne. A z perspektywy wieczności wydawałoby się, że kto by się nami interesował? Przecież jesteśmy dużo mniejsi niż mrówki, na które patrzymy. A jednak to, że jesteśmy mniejsi niż mrówki, na które patrzymy, nie jest dla Pana Boga przeszkodą, bo On nie tylko, że wie o nas, tak jak wie o każdej gwieździe, ale On po prostu również przewiązuje nam nasze rany i podnosi złamanych na duchu. Uwierzyć w to, że nie jesteś zapomniany przez Boga, że nie jesteś odrzucony, że Pan Bóg zna twoje troski, że, że Pan Bóg zna, two, zna twoje problemy, to jest podstawa do tego, żeby do Niego wołać, żeby się do Niego zwracać i też podstawa takiej spokojnej ufności. Nie bój się, choćby wszyscy o tobie zapomnieli, Pan Bóg o tobie nie zapomni. W Ewangelii Pan Jezus przedstawia Boga jako tego, który się troszczy o człowieka w ten sposób również, że dba o to, żeby miał kto mu głosić prawdę. Jezus mówi, żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Proście. Musicie powiedzieć Panu Bogu, że, że potrzeba robotników, że potrzeba ludzi powołanych, że potrzeba kogoś, kto będzie go słuchał. My bardzo często mówimy o, w tym fragmencie o powołaniach kapłańskich, o tym, że brakuje powołań kapłańskich. Zdarzają się nawet takie głosy, że nawet biskupi mówią, że brakuje księży. I z jednej strony to jest jakoś normalne, czy jest jakoś zrozumiałe. Brakuje w tym znaczeniu, że przyzwyczailiśmy się do jakichś form działania i, no i w tym sensie to, to ich brakuje. Ale Ewangelia mówi dosyć jasno, proście Pana żniwa, módlcie się, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo, czyli żeby wyrzucił robotników na żniwo, czyli żeby ich posłał do pracy. To nie jest modlitwa o to, żeby były powołania, tylko o to, żeby te powołania, które są, zostały dobrze wykorzystane. To jest modlitwa o to, żeby ci, którzy siedzą w domach, stali się wreszcie robotnikami, żeby oni zaczęli wreszcie pracować. Więc z jednej strony pokazuje Ewangelia, że chodzi o to, żeby się modlić i wcale nie widać, że tej modlitwy o powołania teraz jest więcej niż dwadzieścia lat temu. Wcale nie modlimy się więcej o powołanie niż czterdzieści lat temu, kiedy tych powołań było więcej.
Nie modlimy się, a może po prostu to trzeba by zrobić, tą najprostszą rzecz, o którą prosi Jezus. Jezus nie mówi, nie ma problemu, załatwimy z Ojcem. Nie ma problemu, co się martwicie. Mówi, proście, wyproście, wyproście Boga o to, żeby po prostu coś z tym zrobił. Ale z drugiej strony, no jasno mówi tekst, że przede wszystkim problemem nie jest to, że brakuje powołań. Problemem jest to, że my, którzy jesteśmy powołani, nie robimy tego, cośmy powinni robić. Robimy sto tysięcy rzeczy, żeby tylko nie głosić Ewangelii. Robimy sto tysięcy rzeczy niby ważne w Kościele i potem nie mamy już czasu ani sił, żeby robić na to, co jest konieczne. Problemem nie jest, nie jest brak powołań. Wierzę gorąco w to, że, że Pan Bóg daje tyle ludzi, ile po prostu potrzebuje na żniwa. Problem jest to, że my się nie modlimy o to, żeby ci, którzy są powołani, naprawdę mieli w sobie ducha, rozeznanie i możliwości robienia to, do czego ich Pan Bóg naprawdę powołał. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.